Siemano widzowie, witamy was w Łodzi. W Łodzi się nam dobrze powodzi. Jesteśmy z Kubą i Piechem. Piechu jest tam, Kuba jest przed nami. No nie, schodzący mają pierwszeństwo. Dobra, e, widzimy się, jak będzie się coś działo. E, tam się chłop opala, a my już na oparach jesteśmy prawie że na miejscu. O, jakiś inny. Co? E, zaraz w prawo. O, już jesteśmy. Chyba. Tak, to tu. Park Poniatowskiego. A na nim hopki. Szczerze widzę, że jest waperinium, koci żwirek. Kuba, yy, liczyłem na coś innego.
Co?
Liczyłem na coś innego.
To masz problem. To zbuduj coś innego. Bierz łopatę i rób.
Dobra. Dobra, daj łopatę, będę za... Yy. Lecimy z góry od razu, z bomby. No i co mogę powiedzieć, no. Zakładamy rękawiczki. I chyba lecimy. Zobaczymy, jak to w tej łodzi z traskami. To w ogóle nie ma prędkości. Jak mam być szczery, to taka mocna średniawka. Młody leci. Ale wstyd. Dawaj, Piechu! Piechu poleciał, teraz ty! O! Młodego leci Jakub. Wstyd. Lecimy drugi raz. Teraz polecimy to. No kurde, no.
To jest chyba linia powrotna jednak. Ale dobra. Lecimy tą linię. Była przerwa. Trzeba więcej latać. Łom, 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 łom.
A co? Rin, din, din.
Rin, din, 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 din. No to jedziemy. Send it. Ej, fajne. Czekaj! Co za pedał? O kurde. Lecimy dużo! Strasznie dziwne. E, linia powrotna. O! Dobra.
Tam się kurwa schodki zrobił.
Żegnamy się. I witamy z kolejnej perspektywy. Teraz ponagrywamy sobie z trochę innej perspektywy. Bo tak, bo żeby nie było za nudno. Lecisz, piechu? To dawaj. A ty, Kuba, którą lecisz? Środkową? No to dawaj. Tylko, dobra, leć.
No.
Nagrywa się? Nie jedź za mną, drugim rowerem. Daj siebie wszystko.
Pięknie! A jedziesz! Odpoczywamy sobie, a tu niespodziewany gość. Siema Michał. Czy to ten Michał, co ch... kichał? Za kawałek chleba Michał zajrzy tam, gdzie trzeba. Zaraz zajrzy do plecaka. Zwinęliśmy się już z hopek na Poniatowskim. Jedziemy właśnie na pump track. Niedaleko Łodzi Kaliskiej. Tam za chwilę zostaniemy i jedziemy dalej. No, będzie zajebiście. Ale i tak tu będziemy.
To można zjechać schody i tamto, nie?
Co tamto?
No można najpierw schody, potem sobie wjechać tu i
O, plan. Plan doskonały do lizania pały. A dom! Dobra, teraz. Teraz enduro. Tam też. O. Jaki teren z dupy. Kto pierwszy trafi w jego amortyzator, wygrywa.
Nie. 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 <laughs> Kurwo jebana.
Chuj wam w dupę. Pa, pa, pa. No dobra, nie trafiłem.
<laughs> Kurwa.
Szybko się zwinęliśmy z pump tracku na Kaliskiej, bo nic nie było. Jedziemy teraz na Rudzką. Czekaj, ja chcę tu stergapa polecieć. Dawaj! Juuu! Jakie to było zajebiste! Nagrywaj!
Good luck.
Powodzenia.
Siema Michał. A nie, to Eugeniusz. Siema Stachu. Nie, a nie uciekaj. Nie uciekaj. No, Stachu.
Ale ledwo zjechałem na tym ostatnim tym, już mi noga.
Jopynin! Teraz odkryliśmy, że Kuba w ogóle kur... nie ma ogładzin.
A były.
On na samych ty, ty Kuba wsiadasz pierwszy.
Dobra, dobra.
Bo właśnie ogólnie to wracamy już z naszego tripa do Łodzi. Wsiedliśmy na Kaliskiej, a... A wsiadamy na Spabenicka Dubois. My się jedziemy do Kill five y, Kentucky Fried Chicken na jeden pięć pięć cztery cztery trzy pięć jeden.
Gdzie pięć jeden, kurwa, debil.
jeden pięć pięć cztery cztery trzy pięć jeden.
No, słyszałem.
Nie, to nie jest Pamso, to jest jeszcze coś innego.
A i tam pełny, nie?
Legendarny tramwaj. Co jest ku... Z twarogiem ku... Ty to rozumiesz?